Siema widzowie, witam w kolejnym update'cie w Toilet Tower Defense. Nie pytajcie na moje E Q. Moje E Q się niestety zbagowało. Niestety. Że akurat chciałem sobie założyć moje E Q, a, na, a akurat mi dało tylko to. Tego hypera. Mojemu koledze dałem na test Tytana Funmana. I to chyba nie jest tak. I to nie jest najtań, najtańszy ekskluzyw. Bo są jeszcze tańsze. Jestem ciekaw, ile to nam zajmie. Bo, bo tu wam nawet mogę pokazać dać po grze, ile to nam, ile, jak to jest tak tanie. Bo jeden crate kosztuje czterdzieści tych turki. Ta nowa mapa jest ładna, ale niestety krótka. To jest minus, że krótka. I tu się jeszcze da się na krzesło wejść. Nawet na podłogę. Ale widzowie tego nie widzieli. No to więc ja, szyb, ja jeszcze robię szybki reset. No to więc tylko Hypera. Hypera zależy, jak go postawić. W takim miejscu. Dla niego byłby dobry, bo tak by idealnie dawał. No, jeszcze ten. Do tego mi brakowało jeszcze mi tutaj Już nie, niedługo już wygramy tą mapę. Ale coś wam powiem o Tytanie Funmanie. Jeśli, jeśli ktoś z was ma Tytana Funmana, dobrze. Bo on jest przydatny na Endless. On jest przydatny na Endless. Jak Chair, tak samo jak Chair. Czemu?
Bo on, on odpycha toilety, wiecie o tym, że on odpycha. Ale po, na maksymalnym levelu ma taką rącz, atakuje se, akurat atakuje sobie tym wiatrakiem czy czymś. A ja akurat wchodzę sobie na, na tego kurczaka. O, o, buraczki pieczone. Tam normalne buraki. Se na buraki wchodzę. No, dawno nie było jakiegoś trudnego.
No tak, w ogóle nie było. W ogóle.
Ciekawe, czy tutaj palik będzie jakiś trudny. To ja, to ja się boję, co będzie na maksymalnym.
Pewno
Chyba to wielki. Nie widzimy, jak tylko on będzie w końcówce. Przy, przy bossie pierwszym jakiś w ogóle, jeśli będzie. Wam tak za długo nie będę pokazywać. I oni z czego tu wychodzą? Jakiś tutaj z tych. Jakiegoś czegoś. Z czego wychodzą? Wiem, że wie... to oni wychodzą z jakiegoś koszyka.
Wszystko nie było.
No a z jakiegoś. A ja akurat jestem ponownie na pieczonym kurczaku. Którego niestety do którego muszą pójść. Toilet Escape. To jest ucieczka. Dla mnie to nie jest ucieczka. Kurczak muszą uciekać. To nie jest w ogóle ucieczka. Dla ciebie to jest?
Co?
Dla ciebie to jest ucieczka? Dla mnie to nie jest.
Czemu?
Gdyby byłaby ucieczka, to byłoby więzienie, czyli jakby uciekali z więzienia. A to tak dotyka prawie dotyka, wchodzi po wszystkim, co się da. Teraz po sztuczcach. I znowu na kurczaka. A, na kompot prób-, próbuję się na kompot dostać. Na kompot. Czy to w ogóle coś, coś czy, czy to w ogóle coś innego jest? I też na to spróbuję. A, nie, próbuję się na coś dostać, ale się niestety nie da. Tutaj nie będę wam teraz tego pokazywać. To było ostatni raz, bo pokazałem tego O B S. Ale uwaga! Ten kanał sponsoruje O B S Studio, który jest dobry do nagrywania odcinków, live'ów i wszelkich innych. Alt jeden. Z ekranu se robię. No, zaraz dwudziesta trzecia fala. No i wszystko jest pod kontrolą. Nikt nam jeszcze nie przychodzi. Może jakiś finalny boss. A tam na tym odcinku z testowania krzesła to mieliście akurat full, full gameplay. To akurat możecie sobie coś wziąć do jedzenka i tam oglądać. Nawet pokazałem paradoksach, jak ma dwa hypery. Nie ma, nie ma jedne, nie jest tylko jeden, nie jest sam. Sam nie jest. A, niestety twój ma tylko jeden, a mój ma dwa. Plow toilet nie jest straszny. Już mój jeden ma głośnik.
Ale ten ich tor całkiem git jest, ten ich tor. Taki jakby taki z drewna jest ten tor.
Idziemy tam do
Jak się toalety próbują nam przejść, no to ogłoszenie. Jak ktoś, jak nie, to na odcinku polecam wam do zasubowania, nie zmuszam, tak samo do lajkowania też nie zmuszam. Jeśli jak jesteście nowi, to kliknij suba, żeby był szary. Nie przedłużam. Gra- Lecimy dalej. Na liście się nie da. Przez to się przenika. Taki trochę ryj, szkoda. To jest kolejny full gameplay. Jak robimy to. Trochę jak coś. Tu Green Lasera nie usuwamy. Czemu? Bo tu nawet nie wiemy, jakie tu będą toilety. Też się na przykład uda.
No, teraz
No to jest pierwszy raz, jak gramy.
tak,
Nawet graliśmy ten stan, tą nową starą mapę. Kilka dni temu. Ta nowa, ta stara była lepsza, ale ta nowa to nie jest tak, za, da, tak dobra. Stara była lepsza. Jak widzowie, widzowie, czy stara była lepsza, czy ta nowa jest lepsza? Bo dla mnie stara. Na Turki tu lecą jeszcze. Ja tu nawet nie zastanowię nic. Nawet byś chciał skupować. A twój nawet jeszcze głośnik. A ten biedny, ten jeden, który nie ma jednego głośnika. Który jest bez. Bo mój jeden ma już, mamy jeden jest na maksa już jeden.
Laser U F O Toilet. Git. My też niedługo będzie miał głośnik jeden. Ten drugi. Bo jeden mam na maksa. Pogodynka nam mówiła. Na przykład jak w Szczecinie. Jak miała być powódź. A o powodzi teraz jest cisza. Bo Szczecin jest odporny na powódź. A, a tak miała być powódź. Pogodynka mówiła, że ma być w Szczecinie. A ty jakoś nie, teraz cicho jest. Jest cisza spokoju od powodzi. Bo już jest po czasie. A powodzi to w ogóle. Na przykład jak ta powódź tysiąclecia w Szczecinie. To ona w ogóle straszna nie była. I, bo i tak ta powódź miała być powod, podobna do, tysiąc, do, do powodzi tysiąclecia. I tak miała być podobna. Ale akurat to tak się nie stało, bo w ogóle jej nie było. Bo nasze wały są oczywiście wzmacniane. No to Szczecin się postarał. Prawie dwadzieścia minut gramy. Ja za chwilę będę.
Dobra, widzowie, już jestem. Znaczy wyjść nie mogą, no to super. Tanie. Na przykład, na przykład Hypera. Że ten stawia najpierw ultimate'y, a ten, a ten kiedy wychodzi, to ten, ten drugi stawia hypery. To była taka ich strategia na zdobycie ultimate'a. Za darmo.
Pamiętam.
I to on, ta strategia była oszustwem. I więc twórcy postanowili więc to usunąć. I to zostało usunięte z gry na zawsze. A takie coś, żeby to było by też dobre. A do zupy wejdę. No to super, w zupie jestem.
Włączę.
Z zupy se wejdę. Chyba będzie smaczna, no smaczna jest. Jeszcze tylko dziewięć wave'ów. Ze z kosza wychodzą, jak tu nie opłaca się tutaj być już w koszu. Bo wiedzą, wiedzą, że wszyscy będą ginąć.
Ja tu sobie gemy zbieram. Nie będę ich tak marnować. Tak czysto nie marnować zbierałem. Oni nawet, nawet daleko nie zaszli od tego spawna.
No to.
Nie, da, daleko nie zaszli. Boss toilet. Nara. Na hita se robi. Tam coś chce włączyć. Codzienne tapety? To kto tak te codzienne tapety? Chyba nikt.
No to.
Ja w ogóle nie chcę tych codziennych tapet. Ja wolę mieć swoją tapetę, jaką chcę mieć. To jaką chcę. No ale to chodzi o telefon, a nie o tutaj. No. Jeszcze sześć fal! My wam pokażemy, wam pokażemy, że wam pokażę, że pokażemy, pokażę, pokażę, pokażemy, ile za to się dostaje i jak to jest tanie. Ten event jest tak tani. No to jest free to play. Jeśli jest będzie S-boss, no to ja se, ja nie wiem. Jeśli boss będzie S. Full gameplay tylko z hyperami. Bo mi usun... Bo, bo mi zdjęło, zdjęło, zdjęło mi wszystko. Ale oprócz hypera, bo jego mi nie zdjęło. I ja też, i to drugi raz mi się przydarzyło. Bo pierwszy raz z Santą, jak mi się nie chciało założyć, a drugi raz to mi usunęło, zdjęło mi te trzy jednostki. A, to już my wygramy. I nie ma bata. Że nie. Pierwsza nasza gra i to wygrana.
Typowy Admiros, co przychodzi Super Hard Mode'a. I nie może tego przejść, przejść, przejść. A to było już kilka dawno, rok temu. Jak pamiętacie, jak pamiętacie, w, w Doorsach był April Fools. I teraz nie wi- teraz nie wiadomo, kiedy, jaki będzie nowy. Bo na razie w Doorsach jest Halloween, który się skończył, a nadal jest. Chyba przeczuwam, że zdążę zupgrade'ować tego trzeciego.
Nie.
Tego czwartego, przepraszam. Pyszna zupa, pyszna szynka, pyszny kurczak, nawet kompot, nawet ta jaką ta zupa, nawet pyszne naleśniki czy co. Pyszna bułka z szynką i jajkiem czy coś tam. Co? Ale co kupujemy?
Kupujemy.
Ja, jakie tu lecą? Oni nie mogą wyjść, no to tak, bo oni nie mogą wyjść. O kurde. No nic nowego. Nic nowego nie leci. Jeśli nie będzie tu bossa, to to już to jest ta gra free to play. Jeśli bossa nie będzie. Ale na pewno musi być boss. Na pewno musi. Boss musi być. Niemożliwe, żeby go nie było. O, jest! Giant Turkey na czterdziestym dziewiątym. Ale na następnym też będzie coś. To nie koniec, bo to jeszcze jest następny. Którym, na którym też coś będzie. Coś nowego.
O kurczę, ten. Jak ja tego nie, nie lubię. O kurczę, ten jeszcze. Cofać szybko. Kurczę, Astro. Upgraded Giant Turkey Toilet. O kurczę, o ja.
Tak to wygląda.
No ciekawie, ale on... Jego się cofnąć nie da. To jest problem, bo jego cofnąć się nie da. To jest problem, ale tak się go rozwalimy. Tak rozwalimy. No ta gra jest free to play, jakbyście. Ta gra to free to play. Do lobby.
Mhm. Teraz ten, teraz.
No do lobby.
Powiedz, kiedy się załaduje.
Ja mam teleporting jeszcze. Dołączono do użytkownika Sigmowski. Ale i tak jeszcze mam teleporting. No i teraz mi to oddajesz. Bo widzowie, ja mu dałem to na test na Sunmana. Teraz musimy to jego zwrócić.
Dobra. Zaczynam trady.
Ale i mam teleporting.
No wiem.
Tylko nie skamuj widzów.
No wiem, nie jestem.
Dobra, jestem.
Czekaj, czekaj, quest zrobiłem.
Ale nie widzę. O, mam. Our cooldown. No i teraz mi to oddawaj. No dobrze, thanks. Ready, dobrze. Dzięki za oddanie.
Chyba.
Tur Turkey Boost. Dwa razy Turkey. To co? Otwieramy crate'a. Dla widzów otworzymy to. Dla widzów.
Ja otworzyłem jednego.
No, witam. Jeszcze ja już otwieram. Witam na odcinku. Ja żer.
Aha, ja
My tu kończymy. No to do następnego odcinka.